Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak zrobić pieczarki faszerowane mięsem. Ostatnio Wam pokazałam, jak się robi pieczarki w boczku, a dzisiaj Wam pokażę z mięsem mielonym. Również fajny sposób. Można również zrobić to jako obiadowe danie, jako danie na kolację, albo jako przystawka również. I też w tej pieczarce robimy tak, że wyciągamy te spody. Niektórzy wyrzucają. Proszę nie wyrzucać. My to usmażymy, czy ja to usmażę, pokroić drobniutko i usmażę to z cebulą, z czosnkiem na maśle około trzech czterech minutek, tak do pięciu minut. Przyprawić to, odstawić, niech to przestygnie i wtedy to mieszamy z mięsem mielonym. Zobaczycie, że będzie naprawdę smaczniejsze. Te pieczarki moje nie są za ładne. Kupiłam wczoraj, proszę zobaczyć, one takie jakieś już nie za bardzo ładne. Mam pół kilograma tych pieczarek znowu. One są troszkę większe, a więc nie myjemy pieczarek, tak? Żebyście po prostu wiedzieli. Tylko obieramy tutaj jakby te falbanki. Dołu też nie musimy, chyba że jest brudny, wtedy tak. I na taką ilość pieczarek potrzebujemy z trzysta do trzysta pięćdziesiąt gram mięsa mielonego. Ja dzisiaj chcę Wam powiedzieć, że będę miała wołowinę z indykiem. Możecie sobie zrobić samym wieprzowym, możecie sobie dołożyć też kurczaka albo indyka. To szybkie danie. Tak jak mówię, już teraz włączam już piekarnik. Niech on mi się na sto osiemdziesiąt stopni grzeje. Niech będzie ciepły. Obiorę te pieczarki szybciutko. Czy możemy obrać pieczarki i zacząć smażyć te korzonki. I już wtedy włączamy, doprawiamy mięso. Troszeczkę potrzebujemy sera żółtego i już będzie gotowe. I ja te korzenie smażę teraz na oliwie. Jak nie macie to oleju, z pół łyżki proszę nalać, ponieważ ja się boję, że mi się masło może przypalić. Smażę na oliwie i wtedy wrzucam na koniec pół łyżki masła. Oliwa się rozgrzała, wrzucamy te korzenie. Tu miałam jednego, tutaj miałam jedną główkę pieczarki, się pokruszyła. Szkoda wyrzucać, usmażymy, włożymy do mięsa.
Jak się tak z minutkę podsmaży, to dajemy troszeczkę cebuli. Takiej małej ja mam. Może z pół, nie więcej. Resztę damy do mięsa. I tutaj mam czosnek. Dajemy troszeczkę czosnku. Tak jeden ząbek. I rumienimy to. Gdybyście widzieli, że Wam się lekko pali, to możemy zmniejszyć o pół. To troszkę, o jedną trzecią. I zmieszamy jeszcze trochę, bo to już jest w sumie usmażone. Proszę zobaczyć, cebula nie może nam się w ogóle przypalić. Ma być tylko lekko zaszklona. Ale to idzie króciutko, ze trzy minuty wystarczy. Teraz już dochodzimy, przechodzimy do, do, do przyprawiania. Przechodzimy do przyprawiania solą, pieprzem, około pół łyżeczki. Zarumienione, można już w sumie wyłączyć. I teraz dajemy masło dopiero na koniec. Po to, żeby ten smak był lepszy. I wykładamy to już na talerz. Ja Wam powiem, że to naprawdę da super, super smak dla tego mięsa. Proszę zobaczyć, tutaj to ma mięso wołowe już zmielone razem z tym indykiem. A że miałam więcej, to ja daję tylko trzysta pięćdziesiąt gram. I do tego sól z pół łyżeczki, pieprzu z pół łyżeczki. I teraz tak, ostrej papryki możemy dać jedna trzecia łyżeczki. Możemy dać również tutaj słodkiej z pół łyżeczki do łyżeczki. Oczywiście ziołowy pieprz możemy dać z pół łyżeczki do łyżeczki. Jak ktoś ma tymianek albo tej czubrycy, ponieważ to musi być fajnie przyprawione. I mieszamy. Możemy lekko spróbować. Mhm. Dość dobre. Teraz do tego dajemy te pieczarki.
I z pięćdziesiąt gram sera goudy. Ja mam akurat tutaj zmielone, ale to jest wszystko jedno. Do tego dajemy troszeczkę pietruszki zielonej albo szczypiorku jak mamy, albo to i to. Cebuli z pół małej takiej. Jeszcze to pokroję, ta resztka. Bardzo drobniutko, żeby przy jedzeniu nie przeszkadzała ona. Kawałeczek papryki jak mamy. Bardzo drobniutko. Jeżeli mamy zieloną, zieloną. Jeżeli mamy żółtą, to żółtą. Ja również mam na moim kanale takie zapiekanki pyszne. Właśnie chciałam Wam powiedzieć, żebyście zobaczyli na tostowe chleby albo na bułkę suchą czy coś. To się robi właśnie ze śmietaną, z serem żółtym. Się zapieka z szynką albo z salami się do tego daje. Coś pysznego. Ale to są moje te wcześniejsze przepisy i musicie sobie wejść tam zobaczyć, jak macie ochotę. I teraz jeszcze raz mieszamy. Próbujemy. Mm. Bardzo fajne, bardzo smaczne. I teraz robimy kulki z tego. Ile? Ile pieczarek, tyle kulek. Co potrzebujemy? To jest to. Troszeczkę oliwy potrzebujemy, z pół łyżki na dno, żeby nam się nie przypaliło. Tak? Oczywiście każdą pieczarkę możemy jeszcze leciutko posolić teraz, krótko przed zapieczeniem i troszeczkę popieprzyć. Możemy również dać troszeczkę papryki. Teraz bierzemy, teraz bierzemy taką kulkę robimy i tak troszeczkę ją spłaszczamy i kładziemy tutaj na, możemy troszeczkę więcej wkładać. Robimy taką kulkę większą, troszeczkę ją przypłaszczymy, żeby była na całą pieczarkę. Tam gdzie jest większa, to większą, gdzie jest mniejsza, to mniejszą. Przed samym końcem upieczenia tego dopiero posypujemy z dziesięć minut przed upieczeniem się tej pieczarki. Dopiero wtedy Gdzieś tak dopiero po dwudziestu minutach pieczenia. Możemy troszeczkę wyżej też piec to, żeby nie tak bardzo nisko. I tak, albo dokładamy troszeczkę, jak są na przykład małe kulki. I to możemy gdzieś z boku położyć jako kulkę, albo gdzieś możemy dołożyć. To już zależy od Was. I kulkę proszę troszeczkę tak spłaszczyć, żeby do środka się to ciepło dostało, żeby się ta pieczarka fajnie Wam usmażyła razem z tym mięsem, żeby nie było surowe, nie? To jest bardzo ważne. Proszę zobaczyć, tak to już wygląda. Wstawiamy do piekarnika na pół godziny. Tak po dwudziestu do dwudziestu pięciu minutach trzeba posypać troszeczkę serem żółtym. Wysunąć, posypać i jeszcze na dziesięć dwanaście minut włożyć. Myślę, że to widzicie. dwadzieścia minut minęło. Wchodzę jeszcze raz i sypię tym serem dowolnym. W moim przypadku jest to gouda. Możemy dać mozzarellkę, plasterek, co sobie tam życzymy, co lubimy. Przypaprykujemy trochę słodką papryczką i w tej chwili dajemy już do zapieczenia i za dziesięć minut będzie gotowe. W międzyczasie przygotujemy sobie półmisek albo bagietkę, albo w moim przypadku dzisiaj ziemniaki będą. Proszę zobaczyć, to są te brat kartofel ze szpekiem albo ziemniaczki z boczkiem smażonym i cebulą. I proszę zobaczyć, pieczarki już są zapieczone. Troszeczkę jest sosiku z mięsa, ale to tak ma być. I zaraz próbujemy i podajemy. Mm, pięknie pachnie już. I kroimy ją. I proszę zobaczyć, tak już ona wygląda, ta pieczarka. Pieczarka, mięso, ser. Pięknie pachnie, naprawdę. Próbujemy ten sosik. Mm, super. Możemy sobie do bagietki albo do ziemniaków polać ten sos, jakby troszeczkę tam Wam zostało, nie przeszkadza. A więc próbuję to.
Gorąco. Super. Powiem Wam, że naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Zapraszam do zrobienia. Dziękuję bardzo, że mnie oglądacie. Dziękuję za łapki, dziękuję za suby. Zapraszam do zrobienia naprawdę coś innego, coś bardzo pysznego. I do widzenia. Oczywiście, oczywiście dzisiaj podam te pieczarki z ziemniakami smażonymi. Proszę zobaczyć, jak to pięknie wygląda. Bardzo smaczne. A więc następna kolacja we dwoje. Tak wyglądają te pieczarki zapieczone z mięsem. Ostatnio wspomniałam, że tak się robi. Zrobiłam z ziemniakami, z boczkiem, z cebulką. Naprawdę są pyszne. Zapraszam do zrobienia. Do widzenia.